Dzień dobry, witam Was serdecznie. Dzisiaj litera G jak granice. To, co chciałabym powiedzieć dzisiaj o granicach, to tak naprawdę o granicach w dwóch aspektach. Po pierwsze o granicach stawianych generalnie dzieciom, ale w tym wypadku jako macocha, ojczym, dziecko, nie nasze biologiczne dziecko, natomiast tam, gdzie my jesteśmy też współwychowującymi. A druga strona, jaką chciałabym poruszyć pokrótce, to granice, których my nie możemy przekraczać, jeśli chodzi o decyzyjność względem dziecka, partnera, partnerki. I teraz, po cóż te granice tak naprawdę są i, i co dobrego mogą dać dzieciom generalnie, czy to naszym biologicznym, czy pasierbom, pasierbicom. To jest tak, że te granice, które kojarzyły nam się z zakazami, nakazami, tak naprawdę z biegiem czasu się zmieniło podejście do stawiania granic. Na szczęście ja nie jestem za modelem wychowania, gdzie dzieci są traktowane jak dorosłe i mają pełną decyzyjność, tym samym biorą za swoje poczynania odpowiedzialność. Absolutnie się z tym nie identyfikuję. I um, oczywiście jest to moje prywatne zdanie. Uważam, że te dzieci są bardzo obciążone, tak? Bo są dziećmi, a spoczywa na nich odpowiedzialność tak naprawdę za podejmowane, um, że tak powiem, wybory. Zatem za tym modelem nie jestem. Nie jestem również za modelem, gdzie nie ma elastyczności i te granice wyznacza dorosły w formie właśnie zakazów, nakazów. Absolutnie to jest mi też bardzo dalekie. Staram się <laughs> gdzieś to wypośrodkować i myślę, że bezwzględnie stawianie granic dzieciom jest potrzebne, gdyż nie jest to odkrywcze, o tym się mówi, daje to poczucie bezpieczeństwa dzieciom, tak ważne, że mogą poznawać świat, próbują łamać te granice, robią różne rzeczy, natomiast wiedzą, że w sytuacji kryzysowej jest ten dorosły, tak? Czyli dla nich osoba, która ich wesprze, ta mądrzejsza, wiedząca więcej. I to daje im poczucie bezpieczeństwa, czyli dajemy dzieciom możliwości poznawania świata. Wiemy i to też fajnie, że próbują łamać te granice, natomiast muszą mieć poczucie, że jest ten dorosły, tak? I że właśnie w tych sytuacjach takich które mogłyby u nich wywoływać lęk, gdzie pojawia się niepewność, co teraz, mają się na kim oprzeć. Także te stawianie granic to też tak naprawdę zadbanie o swoje potrzeby, uczucia, ale mając na uwadze potrzeby i uczucia dziecka. I tutaj już wspominałam o wypracowywaniu wspólnych zasad, reguł domu patchworkowego, jak wiele to wnosi i wiele pozytywnego. I tam właśnie pojawiają się <laughs> te granice, co można, czego nie, czego nie powinniśmy zrobić. I, i one często są łamane naturalnie w różnych sytuacjach i zależy to od wielu czynników, o czym już mówiłam. Natomiast przyjęcie roli dzisiaj tylko koleżanki, czy tylko super przyjaciela jako ojczym czy macocha, to nie jest prawidłowa droga. Możemy być oczywiście powiernikiem tajemnic i możemy być tą przyjaciółką, przyjacielem. To świadczy o zażyłości, o cudownej relacji głębokiej. Natomiast pamiętajmy, my jesteśmy również współwychowującymi. Czasami rzadziej, tak? Czasami ja to mówię weekendowo, ale bywa tak, jak w naszym domu, gdzie mój mąż Maciej w stosunku do Adriana jest tak naprawdę współwychowującym. Mieszka, żyje z nim, przebywa z nim, e, zatem e, bierze na siebie również tą odpowiedzialność e, i e, tutaj e, nie może przyjąć tylko roli e, super kumpla. I to tyle chyba w <laughs> przeogromnym skrócie, co chciałam powiedzieć, jeśli chodzi o te granice, jak są bardzo ważne. Natomiast jeszcze chciałam powiedzieć o granicach, których jako macocha i ojczym bezwzględnie nie mamy prawa przekraczać. I tutaj mam na myśli granice, jeśli chodzi o decyzje podejmowane w stosunku do nie naszego dziecka. Tak? Ja nie mówię o sytuacji, kiedy dziecko jest przez nas adoptowane, gdzie mamy władzę rodzicielską, a nie nasze biologiczne. Ja mówię tutaj o dzieciach nie naszych biologicznych, również po prostu nie naszych, czyli nie tam, gdzie nie mamy praw rodzicielskich. Trzeba pilnować się, że decyzje wszystkie kluczowe odnośnie dziecka, jego rozwoju, kwestii wychowania, zainteresowań, jakichkolwiek tutaj podstawowych i poważnych kwestii, tak naprawdę jest to zadanie i decyzja rodziców biologicznych, rodziców, którzy wychowują własne dziecko, więc pamiętajmy również, by nie przekraczać tej granicy, tak? Nawet jeżeli mamy wiedzę w jakimś temacie, o tym też już mówiłam, absolutnie dzielmy się z nią z partnerem, partnerką, mężem, żoną, e, wspierajmy. Jeśli prosi nas o pomoc z jakimś problemem, również. Natomiast nie możemy wkraczać, nie możemy decydować, a już najgorszym jest zmieniać jakby decyzji czy postanowień w imię dobrego cieciowania czy wujkowania, rodzica biologicznego postanowień. Także te granice, dziecko musi czuć się bezpiecznie, czy nasze biologiczne, czy nie nasze, <laughs> musi czuć się bezpieczne w naszym towarzystwie. Dlatego musi znać te granice. I oczywiście te granice mm, są, kierując się potrzebami, uczuciami naszymi, ale bierzemy pod uwagę uczucia i potrzeby dziecka. Jeśli chodzi o zasady i reguły domu, już to mówiłam, jest to długotrwały proces, natomiast bardzo istotny i z tym właśnie nierozerwalnie łączą się również granice. Także mm, pamiętajmy o tym poczuciu bezpieczeństwa, że one są ważne i pamiętajmy o granicach, by ich nie przekraczać, tych, które e, tak naprawdę na zawsze e, będą dla nas zamknięte, ponieważ nie jesteśmy rodzicami e, tych dzieci. Pozdrawiam Was kolorowo, patchworkowo w emocje. Zapraszam e, na konsultacje, e, jeśli borykacie się z jakimś problemem z rodziny Waszej e, zrekonstruowanej, to zapraszam. Zapraszam również po inne moje produkty, takie wspierające Was w rodzinnym patchworku. Do widzenia.